Rusza druga edycja projektu Pracodawca Przyjazny W O T. Jest to projekt skierowany dla pracodawców w województwie łódzkim, którzy zatrudniają żołnierzy dziewiątej Łódzkiej Brygady Obrony Terytorialnej. Celem konkursu jest wyłonienie i wyróżnienie tych pracodawców, którzy rozumieją i stwarzają swoim pracownikom, żołnierzom, warunki pracy umożliwiające służbę w wojsku. Żołnierze obrony terytorialnej łączą pełnienie służby wojskowej z życiem zawodowym i rodzinnym. Nie byłoby to możliwe, gdyby nie wyrozumiałość ze strony pracodawcy, który rozumie specyfikę służby w wojsku i popiera pracownika w podjęciu decyzji o wstąpieniu do Wojsk Obrony Terytorialnej. Istotnym elementem konkursu Pracodawca Przyjazny W O T jest wyłonienie pracodawców na szczeblu wojewódzkim w ramach czterech kategorii konkursowych: mikro, małe i średnie przedsiębiorstwa oraz podmioty publiczne. Konkurs prowadzony będzie w piętnastu województwach. Spośród laureatów szczebla wojewódzkiego wyłonionych zostanie czterech zwycięzców konkursu na szczeblu centralnym prowadzonym w Dowództwie Wojsk Obrony Terytorialnej. Zgłoszenia do konkursu w terminie do trzydziestego czerwca drogą mailową mogą składać zarówno żołnierze, jak i pracodawcy. Informacje na temat konkursu, regulamin oraz wnioski do zgłaszania kandydatów dostępne są na stronie w w w kropka wojsko polskie kropka p l D W O T Pracodawca Przyjazny W O T.